Tym razem bez złośliwości. Wysoka Izbo, pamiętacie, jak odliczaliście dni do końca kadencji prezydenta Andrzeja Dudy? Codziennie wrzucaliście grafiki. Jeszcze 60 dni, jeszcze 59 dni. Moi drodzy, musicie doliczyć sobie 1829 dni. Ale chciałbym wam powiedzieć o waszym liczniku. Ten rząd, rząd Donalda Tuska rządzi już ponad 530 dni. Obiecywaliście, że w ciągu 100 dni 100 konkretów. Jednym z nich jest kwota wolna od podatku w wysokości 60 tysięcy złotych. To jest moment, sprawdzam dla was. My złożyliśmy ten projekt, bo wiadomo, wy nie jesteście chętni do roboty, więc my robimy za was. To leży w zamrażarce pana marszałka. No może to jest ta lekka złośliwość, a w zasadzie komisyjnej już od zeszłego roku. Te wybory pokazały, że nie da się robić ludzi w konia. Trzeba pracować i realizować swoje obietnice. Do roboty!